Dobra, siemanko hejterzy. Dzisiaj sobie zagramy w parkura. Jak coś, e, no to, mm, to może być, nie wiem, ale dobra. E, <clears throat> zapraszam do oglądania albo odpraszam od oglądania, bo wy mnie nie chcecie oglądać, tylko mnie hejtujecie jak już. Mm, Więc e, bardzo, to chciałem powiedzieć, że mi bardzo smutno jest przez was, ale wy macie to pewnie e, gdzieś, ale spoko. Miejcie to tam gdzieś, bo ja, ja wiem, że wy macie e, wszystko gdzie, no nie wszystko, ale na pewno mój kanał macie głęboko w pupie, ale będę nagrywać. A, i chciałem powiedzieć, że mam e, w dupie to, co wy tam mówicie mi, e, że usuń kanał i tak. Ja mam w dupie, e, mam dużo hejterów, a chyba tam e, z dwóch ludzi, którzy są spoko na moim kanale. E, nie pamiętam ich ników, ale e, jeśli będzie, przypnąłem chyba w tam jednym z filmów, e, nie, w, w filmie, ostatnim chyba filmie, nie, przypiąłem e, ten komentarz e, jednego bardzo fajnego pana. On mi dał suba, ja mu dałem suba. Spoko jest. Ale się rozwaliłem, dobra. Idę na Noob Towers. I dobra. I jak to się nazywa? A, I e, dobra, możecie mnie tam hejtować. Nie wiem, ja wam e, ten, ja wam nie będę nic kazać, bo, bo wiadomo, ja nie jestem waszym ani tatą, ani mamą. Nie jestem w ogóle waszym szefem, więc róbcie co chcecie, ale bardzo bym chciał, żebyście mnie nie hejtowali, ale to chyba się nigdy nie stanie. Wy mnie będziecie do końca mojego kanału. I dobrze, że nie znacie mojego TikToka, bo wtedy to bym miał hejt maksymalny. Więc jeśli ktoś z nas, jeśli ktoś wie, jak mam nazwę na TikToku, to proszę nie mówić jej e, hejterom z e, YouTube'a. Moim, moim hejterom z, moim hejterom z YouTube'a. Bo ja nie mówię, że jak ktoś mnie tylko obraża, to od razu jest hejterem i e, każdego obraża, tylko po prostu mnie może nie lubi, krytykuje mnie, może tak. Kry... No po prostu hejter, który tylko mnie hejtuje. No dobra. Nie wiem, ja chyba sobie zainstaluję na kompie O B S, ale nie wiem, chyba nie, ale nie wiem, może... <gasps> Podrubo zasrana! Ej, patrzcie, on ma takie samego skina, tylko on nie ma tego. Podruba zasrana.
Ej, ale to jest... X-Fire. Ej, gościu jeszcze się... Ej, gościu jest moją podróbą, ma takiego samego skina, ukradł mi. I ten... Jeszcze y, ma nick Fireout. A i Fireout, jeśli to oglądasz, to y, jesteś moim ulubionym youtuberem. Choć pewnie tego nie ogląda, bo y, tak jak to ludzie mówią, y, jestem debilem i powinnam usunąć kanał. Choć w sumie w dupie mam co, co wy mówicie, czy tam usunąć kanał i inne. Ja mam w dupie, co wy mówicie. Ja tego nigdy nie zrobię, no może kiedyś tam zrobię, ale e, mm, na pewno nie e, przez to, że wy tak mówicie. Ja mam w dupie, co wy tam mówicie. Ja wiem, że mam tylko hejterów, a nie żadnych fanów, ale dobra. Jest wy mi tylko tak jakby już nagrywam chyba od roku na tym kanale, na YouTubie, ale e, psujecie mi, tak można powiedzieć, początki. Ja nie wiem, zacząłem komentować, no nie wiem, youtuberów, a bardziej Bobo i ten, y, i zaczęli się mnie od razu hejtować i to jest takie... Ale spoko w ogóle, ale spoko wyświetlenia były u Bobo, ale było też dużo hejtów i bardzo dużo łapek w dół. A w górę to nawet dużo. No nie wiem. Na mój kanał to oj, na pewno! Moja głowa. Moja głowa mnie już boli. Dobra. Um, um, Oli. Ej, ale czekajcie. E, nie wiem, ale e, wy mówicie, że ja jestem hejterem i ja nie hejtuję. Nie wiem, Zebo też tak mówi, na przykład e, ten, e, że coś tam i go nie nazwacie hejterem, tylko kanałem komentary, więc proszę was, żebyście mnie też tak uznali, bo ja nie hejtuję ludzi. E, a co? Czekajcie. Zebo robi tak samo i co? On mówicie, że on jest hejterem? No nie. A ten, ja robię to samo i mówicie, że ja jestem hejterem. Mhm. O Jezu. O Jezu, o Jezu. O Jezu, Staszek, pomóż. Staszek, Stachu, Stachu, Stachu. Dobra. Ja wiem, że nie jestem śmieszny. Jestem zwykłym pajacem głupim, ale dobra. Bo każdy się zgodzi, że jestem pajacem, no. Nie ma osoby, która się nie zgodzi. Pewnie teraz w komentarzu cztery pięć yy, ja się zgadzam. Nie wiem, w ogóle jest piąta minuta tego filmu. To jeszcze pięć minut. E, czekaj, czekaj. Czekaj, czekajcie. Pewnie będzie osoby, która nie pomijała, a oglądała do końca. Mogę się założyć, że nie ma takiej osoby. Jezu, Jezu, Jezu!
Nie mogę. Nie mogę. A w ogóle mm, wczoraj przefarbowałem włosy. A w dupie to macie pewnie. Dobra. A i po godzinie zmyłem. To jestem ja. Y, farbuję włosy w jeden dzień, y, godzinę później zmywam. <laughs> To nie było śmieszne. Moje całe życie to jest żart. Czekaj. Teraz się pewnie wywalę, ale tutaj pewnie jest duża szansa, że się wywalę. O, dobra. Mm, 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 mm. O! Dobra, teraz idziemy i się nie poddajemy. O Jezu, prawie by było. Prawie mi się wypierdzielił. O to, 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 to! No, dobra. Prawie. Prawie A, W i E bym spadł. Dobra, jeszcze trzy minuty i kończę ten odcinek. Mm. Choć po co ja wam mówię, za ile kończę ten odcinek? Macie niespodziankę. O. On off. Un elefante, muy elegante. O! O! Ej, idziemy na Pro Towers, może lepiej. Choć ja wiem, to może być gorzej, a może być lepiej. Więc ludzie, czekajcie, Jezu. Ja nie umiem po drabinie wejść. Dobra. Mm, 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 cztery minuty, ludzie, bo zmieniłem serwer. Mm, <laughs> Jezu, czemu to jest takie? Czy oni mi robią te, no to, to nie jest trudny parkour, to ale... Więc ja, ej, ludzie, ja nie wiem, ja nie rozumiem, bo y, nie nazywacie Zeba, y, Zebo hejterem, a mnie nazywacie, a ja robię to, co, to samo, co Zebo. Co to za? A tak, ej, zapomniałem, że my nie giniemy od laserów. X D, my od niczego nie giniemy, bo mamy tarczę tam na górę, y, pod licznikiem macie. Znaczy no, pod czasem macie tam, ale choć... Zobaczcie. O. A, no, no! Nie dało się, nie da się. Ludzie, to ostatnie te trzy minuty i musi, musimy kończyć ten odcinek.
Więc do końca tego parkura i kończymy ten odcinek, mordy. A bardziej hejter. Hejter. Ludzie. Wyźli ludzie. Hejtery. Hejtery. Bierzcie jakie słowo. Hejterowi. Walę w łeb hejterowi. Nie lubię hejterów. Moich hejterów. Dobra. Dobra, ludzie. Teraz to na bank szybko. O, kilkanaście sekund. O fuck. O nie, ja muszę to przejść. Jeszcze. dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, trzy, dwa. Dobra, ludzie. Kończymy ten odcinek. Pa, pa. I nie powiem wam mojego niku. Elo, hejtery.